Witam serdecznie, tutaj Mjeszko. To jest już kolejny, trzeci odcinek z Croca. Zaczynamy. Widzę, że tu jest dość... Ło. Ale będą zgony szły. To można sterować, no fajnie. Lecimy po życie. I lecimy. Tutaj. Okej. <clears throat> Punkciki, super. Czy tam doskoczę? Dobra. Kolejne. No, spoko, spoko, spoko. I lecimy do wyjścia. No, nie pamiętam, żeby takie rzeczy były w tej grze, no ale... Ściszę trochę dźwięki. O, git. Dobra, jakieś punkciki. Ojojojo, to jest zło. To jest zło. Nienawidzę takie. Trzeba się skupić, jakoś dobrze to wyczuć. Się wydaje tylko takie proste. Zaraz mnie zacznie gonić, goni mnie, nie, nie goni mnie. O Boże. Co teraz robić? Jak go zabić? On się męczy. Dobra, dobra, czyli uciekamy. I aż się zmęczy, dobra, rozumiem. No ty skurwysynie masz. A masz. Dobra, jest autoatak jakiś. Nie. Powinien się już zmęczyć. Męcz się. Dobrze. Dobra, biegniemy. Ciekawe ile jeszcze autoataków. Ataków. Za dużo grania w ogóle, zdecydowanie. No, męcz się. Co to jest? Jak to nazwać? Ha! Level complete. To taki wężowy krokodyl, taki nasz zły wujek. O, to jest taka, albo taka bardziej zła ciocia, która przyjeżdża, szczypie po policzkach i potem jesteś zdenerwowany, nienawidzisz tej cioci, potem ona umiera i ci jest smutno, bo jej nienawidziłeś. To jest takie coś, mówię wam, to jest zło. Działa na sumienie. Dobra, następny poziom lecimy. Okej. Wow. Takie. To jest dziki wąż. Skakujemy tutaj. O ty!
Ty cfelu mały. Ale mnie zrobił, nie? Kurde. Co tu jest? Jak tam wejść? Da się na jakoś wejść? Chyba nie. Jak tam wejść? Może po tym? Ha! Ja to jestem bystrzak. Kurde. Bystrzak. Pierwsza klasa. A to można być podwójne skoki? Jakieś takie wysokie? Tak, taki niski, a wysoki. A, dobra. No fajnie wiedzieć. Mhm. To pewnie pęka. Skąd ja to wiedziałem? Ło, tu coś magicznego. Straszne. Dobra, jesteśmy. O, tu latające jakieś. Dobra, nie wiem, czy tam wejść, boję się, ale chcę mieć te punkciki. Czy on mnie trafi? O, widzieliście to? Jaki skill? Kurde. No. Dobra. Nie jest tak źle. Jakiś... Zapisuję się, ale straciłem życie, trochę żal. Chyba tylko już 3, więc... Tak sobie. Dobra, czekamy. Lecimy. Spróbuję teraz tak zrobić to tak w miarę mądrze. Tu nic nie ma, dobra. Okej. Aha, tu w ogóle nic nie ma. Kurwa, no nie wierzę. Najgorszy odcinek ever. Naprawdę. Czyli tam nie ma po co nadskakiwać. No dobra. No, no, no. Idź, idź. Dobra, lecimy. Nie, nie umiem skakać, jestem upośledzony w tym skakaniu. Lecimy. Ha. No nie pchaj tego, ty. Kroku, ty. Idź. Nie widzisz mnie, ty wężu. Tu jest jakiś balonik. Tam jest, można kończyć grę już, dobra. Jest głos, rozumiem. To idziemy tutaj. Ja pierdolę.
Czemu w tej grze jest tyle lawy? Nienawidzę tego. O, jakiś... Mamy wszystkie. Idziemy do tego bossa? Nie, no nie, nie chcę iść. Ja umrę. Jakoś się fajnie ustawię może? Nienawidzę tej kamery w tej grze, jest naprawdę słaba. Naprawdę słaba. Teraz tylko nie spaść tego. Okej. No jakoś się udało. Opa! Oj. Dobra, wezmę się kogoś, spoko. Tylko jakoś inteligentnie trzeba było przeskoczyć. Dobra, co tu będzie? Tylko jedno. A co jest tam na dole? Można jakoś spojrzeć? Ja się trochę cykam. Nie, ja tam nie idę. Ja się... Hop. Wow. Aha, nic nie dostałem. No dobra, to jakiś losowy achievement. Dobra, to kończymy. O, dobra, zapadłem, ale tylko dwa życia. No to nie zmienia faktu, że jest całkiem dobrze. Dobra, to tyle w tym odcinku. W następnym pewnie będzie trudniej. No już tu myślałem, że to się dopiero na pierwszej planszy to jest jakieś łatwiutkie. Ale jednak już jakiś mini bossik był, więc no może być ciekawie. Dobra, to łapkujcie, subskrybujcie, co tam chcecie. I zapraszam do następnego odcinka. Elo!